Siemka, siemka. Jak widzicie, ja już w trasie jadę na ten, na tą akcję serwisową. No na ten moment nie mogę wam nic więcej powiedzieć, bo, bo nie wiem. Podobno jest coś z kablami od alternatora źle dokręcone, czy coś nie tak. E, się dowiem tam w serwisie, to wam wszystko powiem na powrocie. Tymczasem sobie lecę powolutku. No nie będę ogrywał wam trasy standardowej, bo praktycznie to, co wczoraj jechałem, to i dzisiaj jadę. Więc jak wyjadę z serwisu, to szybko wam w pięciu słowach powiem. A dzisiaj nagrywamy w innym zestawie. Podłączyłem mikrofon z D J I-a. Na rzepa go wkleiłem do kasku, zobaczymy, czy dźwięk jest lepszy, czy gorszy. Według mnie będzie lepszy, ale dopiero okaże się, jak w domu zgram filmik. Ponagrywamy sobie coś jeszcze tutaj, żeby przetestować mikrofon. Przy, przy głośniejszych warunkach, cichszych. Jak hamulce piszczą. No wczoraj mi się nie podobało to wybieranie takie losowe dźwięku. Żebyście się też nie przyzwyczajali, że ja będę wrzucał filmiki często na kanał, bo tak nie będzie. Bo zajmuje mi to za dużo czasu. Dzisiaj też kolega przyjechał z D L A sześćset pięćdziesiąt, żeby pojeździć sobie multistradami, V dwa, V cztery. Ciekawe, czy już skończył. Będziemy przejeżdżać koło Ducati, to sobie zobaczymy. Ach, te hamulce w Tigerze. No niestety innego dojazdu nie ma w tym momencie, bo jest zamknięty most, czy wiadukt na Mikołowskiej. No i trzeba jechać tędy. Ale jaja, Tomka spotkałem. <laughs> Elegancko. Bardzo fajnie, tylko ciasno tutaj. Sru. Dobra, dzień dobry, witam jeszcze raz. Zrobiliśmy foteczkę.
I lecimy do domku. Już wiem, co było zrobione. <clears throat> Płyta pod kufer dokręcana. Z akcji serwisowej to wynikało. I oczywiście przekaźnik, który Zulakowi tam padł. Sprawdzony, sprawdzony, czy dobrze dokręcony. Bo to o to chodzi. Że niektóre osoby może miały źle dokręcony. Ale u mnie podobno było wszystko ok. No i fajnie. Mamy ogarnięte, wracamy do domku. Więc jak widzicie, poszło raz, dwa. Ustawili mi nawet zegarek, widzę, piętnasta dwadzieścia dwa dokładnie. Więc ogólnie byłem z dwadzieścia minutek tam na miejscu. Kawka oczywiście wypita. Z Przemkiem pogadane. Naprawdę, jeżeli chodzi o samą obsługę Triumpha, to rewelacja. Zobaczymy, jak się będzie jechało przez miasto. Chciałbym was też zachęcić do tego, żebyście się wybrali do Triumpha, bo w tym momencie mają bardzo fajne wyprzedaże. Leasing sto jeden procent, kredyt trzy razy trzydzieści trzy i jeżeli jesteście osobami fizycznymi, bez prowadzenia działalności gospodarczej, no to możecie spokojnie wytargać bardzo fajny rabat w wysokości około piętnastu procent, więc uważam, że to jest naprawdę mega, mega, mega dobra oferta. Plus jeszcze na przykład do Tigera dziewięćset, jakbyście kupowali, to możecie chyba za dwa i pół albo dwa tysiące wytargać yy, stelaże tylne oraz kufry. Więc moim zdaniem jak najbardziej warto. Podjedziemy najbardziej do przodu jak się da. No już dalej nie podjedziemy. Nie przycisnę się tam. Cóż zrobić? No takie życie. Nawet motocykle w korku stoją, jak widzicie.
Ale by było, bym przeleciał na czerwonym. No ale hamowaliśmy bez A B S-u grzecznie. Znowu ten sam krawężnik. Cyk. Jakieś coś leży na środku skrzyżowania. Mam nagrane dwa fajne filmiki. Wczoraj, dzisiaj nagrałem. Dzisiaj nie zdążę go obrobić, więc wrzucę go w sobotę. No i co? I dziękuję wam, że oglądaliście, że poświęciliście swój cenny czas na to, żeby siąść, kliknąć, oglądnąć. Mam nadzieję, że w tym roku jeszcze coś uda mi się nagrać, chociaż nie obiecuję, bo pogoda zapowiada się już nie najlepsza. A w przyszłym sezonie, jak ktoś będzie gdzieś w okolicach Katowic, dawajcie znać. Jak będę miał czas, no to się gdzieś przejadę z wami. <laughs> Jeżeli to jest dla was ważne, jakbyście chcieli. No, jeżeli nie jest to dla was ważne, to też dajcie znać, bo warto się spotkać. Koło R R Moto możemy się spotkać też na kawce w R R Moto. Nie ma problemu. Będziecie na pikniku w R R Moto, też możecie dać znać. Mam blisko, więc zawsze mogę podjechać i pogadać. No to dzięki. Trzymajcie się. Na razie.